Prosty w swojej architekturze budynek z czerwonej cegły przy ulicy Korczaka w Wąsoszu, w którym obecnie mieści się specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, nosi w sobie wiele tragicznych historii z burzliwego okresu II wojny światowej. Należy o nich mówić i pamiętać je, tak aby nigdy więcej się nie powtórzyły. Tym wspomnieniom zawsze towarzyszy ból i niedowierzanie co do strasznego losu, jaki ludzie ludziom zgotowali. Zacznijmy jednak od początku. W latach 20. XX wieku władze miasta postanowiły zbudować dom dla ludzi starych i niedołężnych oraz niemowląt porzuconych przez matki. W 1930 roku otwarto i oddano do użytkowania placówkę pod nazwą Dom dla Niemowląt i Starców imienia świętego Józefa w Wąsoszu, którą prowadziły ewangelickie siostry zakonne z pobliskiego kościoła świętego Józefa. Tak było do 1943 roku. Wtedy przeniesiono pensjonariuszy i sieroty do podobnego ośrodka w Górze, a w Wąsoszu na podstawie zarządzenia Reichsführera Heinricha Himmlera z dnia 27 lipca dotyczącego sposobu traktowania ciężarnych robotnic obcokrajowych oraz dzieci urodzonych z tych robotnic, budynek zamieniono na specjalny zakład dla kobiet w ciąży i dzieci zmuszonych do niewolniczej pracy, a które określano jako bezwartościowych rasowo. Przez okres od lipca 1943 roku do lutego 1945 przywożono tutaj kobiety z widoczną ciążą oraz osierocone podczas wojny dzieci do 5. roku życia. Robotnice przymusowe rodziły w tym budynku swoje dzieci w warunkach skrajnie niegodziwych. Pochodziły z wielu krajów podbitej przez Niemcy Europy, choć najliczniejszą grupę stanowiły młode Polki wywiezione na roboty. Do zakładów w Wąsoszu nakazywano również odprowadzać dzieci nieco starsze, kobietom pracującym niewolniczo w okolicznych gospodarstwach rolnych. Warunki panujące w zakładzie dla dzieci w Wąsoszu były dramatyczne. Pozbawiono podopiecznych opieki i pomocy lekarskiej. Wyżywienie stanowiło pół litra mleka i kostka cukru na dzień dla niemowląt, a dla starszych dzieci na środku pomieszczenia ustawiono koryto z gotowaną brukwią i marchwią.
Dzieci przebywały w dwóch nieogrzewanych pomieszczeniach na parterze i pierwszym piętrze. Należy zaznaczyć, że były one nieopalane nawet podczas zimy. Dzieci ubierano tylko w stare i cienkie ubranka, nie miały butów. Spały na podłodze, na barłogach ze słomy. Niejednokrotnie obok nich leżały martwe ciała innych dzieci. Jan Banasiak, urodzony 23 stycznia 1940 roku, wspominał: Zapamiętałem spanie na drewnianej podłodze, jeden obok drugiego. Odczuwałem głód. Przypominam sobie ciągłe selekcje dzieci. Przyjeżdżali jacyś mężczyźni i kobiety. Oni zabierali dzieci. W Wąsoszu i w wielu podobnych ośrodkach Niemcy podczas II wojny wyszukiwali dzieci, które miały cechy aryjskie, na przykład niebieskie oczy albo blond włosy. I te oddawano na wychowanie niemieckim rodzinom, aby je zgermanizować. Dzieci, które nie miały aryjskiego wyglądu, były zabijane zastrzykami z fenolem, a ich ciała przewożono na taczkach i chowano obok cmentarza. Personel zakładu nagminnie stosował przemoc. Wobec powyższych warunków śmiertelność w placówce była niezwykle wysoka. W kwietniu 1945 roku, po wkroczeniu do zniszczonego Wąsosza radzieckiej jednostki z czwartej Armii Pancernej generała Leluszenki, w zakładzie odnaleziono 7 ciał zmarłych dzieci, których w wyniku pośpiechu nie zdołano pochować. Z ogólnej liczby co najmniej 489 dzieci, które przeszły przez placówkę w Wąsoszu, do końca wojny doczekało zaledwie 39 z nich. Należy wspomnieć, że w czasie pośpiesznego wycofywania się wojsk niemieckich i niemieckiej ludności cywilnej, przebywające w zakładzie w Wąsoszu dzieci miały być zamordowane. Tym planom sprzeciwił się tutejszy pastor Paul Tillman, który osobiście opiekował się polskimi dziećmi do 10 kwietnia 1945 roku, kiedy tę opiekę przejęły polskie władze w Rawiczu. Ocalałe 39 dzieci umieszczono następnie w zaimprowizowanym żłobku Polskiego Czerwonego Krzyża, gdzie pozostawały pod opieką sióstr Elżbietanek. W czerwcu 1945 roku trafiło do niego jeszcze 12 dzieci ocalałych z pociągu śmierci, wiozącego je z podobnego zakładu w Czechach. Ocalałe z tego piekła dzieci zostały przysposobione przez polskie rodziny, które z największym poświęceniem opiekowały się nimi, leczyły je i wychowywały. Dzieci w momencie adopcji były w dramatycznym stanie, wygłodzone, owrzodzone, nie potrafiły chodzić. Wszystkie były znerwicowane, bały się światła i dźwięków. Ogółem po zakończeniu wojny tylko po czworo z nich zgłosiły się ich biologiczne matki.